Ano kolano w części drugiej. Z moim synkiem, który ma sklerozę. Nie żryj gniazda! Chyba będziesz mnie musiał skusić, żebym kupę zrobił, żebyś nie żarł tego gniazda. Ej, mój synek się teleportuje? No on lata. Dobra. Synek, chodź, tata cię nauczy prze... <laughs> A więc sprawdzę, czy dobro. Sorry, chciałem cię zjeść. Dobra. Teraz możemy iść. Bo tobą się tylko trochę zakrztusiłem.
A ty masz. Nie wiem, co masz.
Tu, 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 tu. Ta... Tata cię nauczy polować na królika. Widzisz, tu jest królik i ty masz go dogonić.
Chyba. A ja...
Goń królika!
Cześć, Klik, bo ja, bo ja jestem trochę mały.
O, królik ci ucieka. W tamtą stronę. Dawaj, gonimy go. To to jest królik, poluj królik. Poluj na królika, mój synek złapał. Juhu, juhu.
Patrz, jak wchodzę driftem.
No dobra, fajnie wchodzisz driftem. A teraz go jedz. No to ten, ten mały jednak to ma ten. Ale jedzie. Dobra, on szybszy ode mnie.
A gałązka jest dąba?
Sprawdź. Puh, mi nie smakuje.
Ale duża. Zjadłem gałązkę.
Smaczna?
Nie jest za dąba. A kawa? Wojska?
To tutaj jest taka duża. Puh, też nie jest dobra.
Ja, ja wolę morską.
Eee!
Ryba!
No dawaj, synek, rybę gonisz. Zapomniałem, że ja nie umiem pływać. Synek goni rybę.
Mam rybę.
Złapał rybę, a ja też chcę. Mam małe rybki, stado małych rybek.
A ja mam dużą.
Ja mam małą. Wyjdź z wody.
Chyba.
Ej, patrzcie, jaki mój synek zdolny. Taki mały królika złapał.
Patrz na tą skałę.
Chodź. Dobra. No, możesz jeść po drodze do gniazda. A, ty, a ten już zjadł i żeś mi moje piórka czerwone ubrudził.
Ale przecież, ale przecież, ale przecież jak to się nazywało, kawałki poleciały sobie na dół.
No. Poleciały. Poleciały. Synek, a ty z... za ile będziesz dorastał?
Za dwa lata.
Ścisz to.
Chyba.
Jak głośno.
Dobra, to co robimy, synek? Ta, tata cię nauczy, jak się poluje na koguty. Czy kogutów nie jadasz? A nie, ty w ogóle za mały jesteś.
Kogo to bym mógł upolować, chyba żebym nie zjadł, bo jestem, bo jestem mniejszy niż ziarenko.
Dobra, a więc może to polecimy tam, gdzie nie można.
Gdzie? Na lawę?
No, to gdzie?
Na lawę.
Ej. Lawa jest zepsuta, zobacz. Ale ciepło mi w nóżki dzisiaj, dzisiaj...
Mogę?
Nie! Ej, tu, tu, tu jacuzzi jakieś jest.
Ej no.
To jest jacuzzi! I za darmo. W przyrodzie.
A przecież ty przecież już nie masz pieniędzy. To jak ty mu, jak ty... No to, no to musi być za darmo chyba.
No raczej. Bo tu już jest koniec mapy.
I zaraz przywalisz.
A czemu miałabym przywalać?
W koniec mapy.
Nie jestem tobą. A no tak, naprawdę przywaliłem. Aj! Out. Ty w powie... A dobra. Ti, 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 ti.
Paweł, nie mogę wejść na gniazdo. To jest to.
Ale prawie robi wielką różnicę, pamiętaj.
Widzisz mnie?
A!
Co ty robisz?
Teraz poczekaj, bo sobie muszę masaż zrobić. A nie, nie, no znowu. Z tym to mam pecha. A! Latać. Synek jestem. Ja tylko patrzę na...
Toma. Toma, Toma Zajko. Zaniesiesz mnie do ziarna.
Zajęty jestem. <laughs> Gdzie?
Nie wiem, do ziarna.
To ziarno?
Żeby się zmierzyć. Już dorosłem, takie że jestem ziarna.
Dobra, rzucam enderperłę. No jesteś. Chcesz, chcesz się zmierzyć z wyższej ręku?
No. Wezmę to buzi za rękę i tyle.
A przy królika to nie mały jesteś. A myślałem, że ty jesteś szczurem. Serio, gdzie chciałem złapać.
Ej, za rękę jest chyba trochę ręce.
Pokaż. No ziarenko jest większe od ciebie. A przymierz się ze szczurem, proszę. Albo ja go zjem, bo jestem głodny. Będę, będę robił kukuryku jak kogut. A ja spróbuję. Szczur.
Tata, dojazd.
Co dojazd? O, Szymek.
Dojazd.
Co do ra... dojazd.
Dojazd tam.
Dojazd. A to du duży to ci powiem nie jesteś, teraz czy możesz do ziarenka przymierzyć. Ej, czemu ja mam tu oczy zamknięte? Ja wziąłem oczy zamknięte.
Otwarte teraz masz.
Wiem, czy się miałem zamknięte. Umiesz latać? To chodź.
Oczywiście, że tak.
Chodź. A teraz Ender perła do gniazda. <laughs>
A skąd ty tak już daleko rzucasz?
Nie wiem. Machinę mam. Halo. Lataj. Nie żryj mi tego gniazda. Będę musiał kupę. Sprawdzam, jak szybko w drzewo walnie. No i walną właśnie w drzewo. A udaje się. Wraca już, synek. No i głos już nie utrza takie. Ja się mniej męczę. A w ogóle, że ja mam na takie ptaki, to już graliśmy wcześniej tą grę. Ta, tak samo jak w Supermarket. Może kiedyś wleci odcinek.
I, i, i. Nie jesteś.
No ale dzień, dzień ale jak Miłosza angielski chłop.
Gdzie jesteś?
I tak to ogłaszam ważną rzecz. Pospolitą. A, a ty jesteś tym. Gdzie, gdzie ty właśnie jesteś?
O nie.
Wracaj.
Spotkamy się w domku, koło domka.
A więc takim akcentem chyba ko- kończymy ten odcinek, a więc nara i do zobaczenia.
W lesie.
Synek!
Co?
Zwrot grzecznościowy.
Dobra, lecę do tego, do tego.
Co ty robisz?
Lecę do wody.
A ja chciałem powiedzieć, żeby powiedział nara, więc